Pięć podmiotów z terenu powiatu krośnieńskiego podpisało umowy o dofinansowanie w ramach organizowanego przez Zarząd Województwa Lubuskiego konkursu Lubuska Baza Sportowo-Rekreacyjna. Wśród beneficjentów znalazł się także zespół MKS Tęcza Homanit Krosno Odrzańskie. Decyzją Zarządu Województwa Lubuskiego dofinansowanie uzyskało 20 zadań na łączną kwotę pół miliona złotych, wspominał Grzegorz Potęga, wicemarszałek województwa lubuskiego.
I to jest, wydaje mi się, bardzo sympatyczna chwila zarówno dla tych, którzy są nagrodzeni, jak i dla tych, którzy nagradzają. Bo aby sięgnąć po ten grant, trzeba było napisać wniosek, trzeba było zrobić to bardzo dobrze, bo tylko takie wnioski były nagradzane.
MKS Tęcza Homanit Krosno Odrzańskie otrzyma 20 tysięcy złotych na doposażenie obiektu sportowego w infrastrukturę towarzyszącą.
Będziemy mogli zainstalować nowe ławki rezerwowe dla zawodników na boisku ze sztuczną nawierzchnią. Ważny dla nas też projekt z tego względu, że w tym roku obchodzimy 80-lecie, jubileusz, szykujemy się do dosyć dużego turnieju, więc dzieci, młodzież, które będą brały udział w tym wydarzeniu, będą mogły jak najbardziej już skorzystać z tej infrastruktury towarzyszącej.
Widać pewną prawidłowość. Większość z beneficjentów to przedstawiciele reprezentujący raczej bazę sportową, a nie rekreacyjną.
Tych inwestycji sportowych jest zdecydowanie więcej od rekreacyjnych, ale wynika to z tego faktu, że po prostu tych wniosków wpływa też zdecydowanie więcej. To znaczy kluby sportowe, stowarzyszenia są, wydaje mi się, bardziej takie sprawne i chętne do tego, aby napisać wniosek, złożyć ten grant o tą dotację, natomiast baza rekreacyjna, znaczy ci, którzy prowadzą, właśnie zajmują się rekreacją, chyba troszeczkę mniej aktywni są w tym zakresie.
Dofinansowanie z terenu powiatu krośnieńskiego otrzymają także Fundacja Bawmy Kołatka, LKS Spartak Budachów, LKS Płomień Chlebowo oraz Klub Sportowy Darbol Alfa Jaromirowice.